Okej, dawno mnie nie było, więc zacznę od takiego ujęcia. E, no tak, no, można powiedzieć, że sobie pogotujemy. Do zobaczyska za chwilę. Witajcie po chwili, idziemy do naszej kuchni. Taka niepewność, ale po prostu pokażę Wam następną metodę poszukiwań. Fajnie górka wyjeżdżona przez krosy, koledzy tu jeżdżą. Co przejazd, to pewnie coś by tu wyszło. A no, kupiłem ten sprzęt tutaj jakieś dwa lata temu. Byłem raz czy dwa. Zaraz pokażę wszystko, co będzie nam do szczęścia potrzebne. Oprócz tego, co mam w ręku, w ręcach, to szczęście i trochę wody. Ale czy tu będzie? Zaczyna się to od strumyczka, jak wiecie. Jak nie wiedzieliście, to teraz możecie wiedzieć, zaczyna się od małej wody, później się przeradza gdzieś w dużą wodę, ale my zaczniemy od małej. Mamy tu trochę wilgno, tu mamy taki fajny teren. Jest sobie strumyczek. Już pokazuję. O, miękko. Saperka. Całkowicie amatorsko, ale to są te rzeczy, które będą nam niezbędne. Tak wiecie. Tak po prostu, no, no, na, na początek. Ja to kupiłem na początek, ale mówię, z tego nie skorzystałem za dużo razy. I tak sobie pomyślałem, że pokażę Wam następną metodę poszukiwań. Z tym, a odnośnie, to już chyba wiadomo, o co chodzi, nie? Miseczka. Wbrew pozorom, jak kurde robiłem to parę lat temu, to nie jest tak łatwo fajnie się nauczyć machać miską w poszukiwaniu złota. Także no, nie ma żadnych pomp, nie ma żadnej maszyny, nie ma żadnej ssawki. Jest to, co widzicie, nie? Pierwsze co zrobimy, nalejemy sobie wody. Spróbujemy. No, zapomniałem pojemniczka, ale bez tego też można sobie poradzić.
To jest taki spontaniczny wypad. Naprawdę. Mamy troszkę wody. To sobie ustawię tutaj. To jeszcze włożę sobie tutaj. To nawet tam niepotrzebne. I co? Bierzemy towar. Pierwszy z brzegu. Kilka różnych sit. Jakbyście mogli zauważyć, tu jest. Różnego rodzaju. A my co potrzebujemy? Jeszcze troszkę wody. Dolejemy trochę wody jeszcze. Ok. Mamy tak, jak chcieliśmy, żeby zanurzyć jedno i drugie. Robimy przesiewkę. Ach, do buta mi się woda nalała. Ale to nic.
Ok. Dajemy trochę przez mniejsze sito. Można sobie różnorako dobierać te sita i tak, i na odwrót. Przesiewam sobie teraz te drobne w tym mniejszym. Dobra. Ten miał, który miał wylecieć, na pewno już jest na dnie wiadra. Możemy sobie wziąć to do tego większego i trochę popatrzeć, bo najbardziej co by nas interesowało, no to by był właśnie taki samorodek, który by nie przeleciał przez to. No jakby był taki, no, na pewno wpadnie w oko. Może jest ich tu trochę, ale ja tutaj po prostu chcę wam pokazać nową metodę. Naprawdę tu się nic nie spodziewam. Musiał mieć więcej szczęścia niż rozumu, żeby znaleźć. No ale cóż, mówię o takim samorodku. No ale nigdy nie mów nigdy, nie? Jest, jest taki fajny, przezroczysty kamyszek. No dobra, tu nic nie będzie. Interesuje nas to, co mamy tutaj w wiaderku po przesianiu. Teraz wylejemy tę wodę. Oddajemy ją z powrotem po prostu. Odłożymy miskę. Te, te czarne nam spływa, ale to już można sobie zobaczyć.
Patrzymy. No, fajnie tam niektóre błyskotki migają, ale to jednak nie to. Bierzemy ten miałek z wiaderka. No jest trochę tam tego się uzbierało, także no parę, parę saperek towaru i już jest zajęcie na dłuższy czas. Jedziemy.
O, widzicie. Taka to zabawa. W tej garści nic nie było. Możemy równie dobrze sobie wziąć bezpośrednio z wody, ze strumyka, garścią nagarnąć, że wtedy jest gorszy syf, nie? Są i te małe, i duże kamienie. I te duże teoretycznie właśnie powinny nam zostawać, a tego nie chcemy i dlatego to przesiewamy, nie? Żeby nie było tych wielkich kamieni. Robimy tak, żeby właśnie to, co cięższe, zostaje. No. Ta miska jest tak zrobiona, znaczy no miska, no ogólnie nie ta miska, tylko te miski. Od tego. Te lekkie, robiąc tak, wylatuje, ciężkie zostaje. Jak widzicie, nie? Tutaj zostają same te ciężkie, cięższe, a tutaj zostaje nam ta drobnica. Cyk. Jedziemy na drobnicy. Wypychamy, wypychamy. Dajemy wody. Mamy teraz na tyle tego, że możemy sobie tutaj patrzeć, czy nie ma czegoś.
Nie. Bierzemy towar z wiaderka. Przez te sita aż też się tak nie starałem, bo naprawdę z tego można zrobić niezły miałek. Tylko miał. No tylko nie miałem tak fajnie ułożonych sit i jeszcze nie wszystkie zabrałem, bo to nie są wszystkie. To jest tylko taki, takie przedstawienie. Ale też jest relaks, słyszycie? Strumyczek leci, ptaszki śpiewają. Cisza. Zrobimy jeszcze jedną akcję. To jest chyba najdrobniejsze, jakie mam. Teraz wam pokażę przez te najdrobniejsze sito, o co chodzi. Odkładam miskę tu. Zobaczcie, zostały mi same kamyszki, takie te większe. Możemy sobie jak najbardziej przepatrzeć, czy nie ma tutaj jakiegoś samorodka czasem. Słuchajcie, zawsze może być. Tylko trzeba mieć szczęście. Nawet gdyby był malutki, to sobie pomyśl, nie cieszyłbyś się? Jakbyś to wyjął z takiego strumyczka? Dobra, tu nic nie ma. To była jedna garść. I teraz zobaczcie, co tutaj nam zostało. Wyleję to. Zobaczcie. Widzicie? I to sprawdzamy.
W tym momencie ciężkie zostaje na dole. Cały czas obserwujemy. Sprawdzamy. No już mamy na tyle, że nie, nie, broń Boże, ja tu nie jestem żadnym tam nauczycielem, nie? Czy coś, tylko mniej więcej. Mniej więcej mówię. Sam się uczę. No i tak, to kupiłem chyba dwa lata temu, tak teraz tutaj jestem trzeci raz. Na trzeci raz po, po dwóch latach przerwy. Wtedy byłem dwa chyba. Kiedyś pojechałem na taki inny strumyczek. Przy, przyniosłem dwa wiadra towaru i zostawiłem na podwórku, leży do tej pory. Nie zdążyłem tego przesiać, bo jednak tyle co tam tego przy... Nie wiedziałem, że tyle tego tam będzie i tak długo to się sieje, nie? Przesiewa. I można na skróty. Bierzemy gdzieś z boku. Gdzieś z boku sobie bierzemy garstkę, cyk. Do miski woda. I odkładamy. Sprawdzamy w sitku. Nie ma nic. Płuczemy. Cięższe zostaje na dnie. Pamiętajcie.
I sprawdzamy, czy nam się coś tu nie zaświeci. Nie wiem, czy widzicie przy krawędzi to jak taki drobny, świecący jakby pyłek. Ale myślałem, że właśnie no, to jest ten piasek taki jakby, nie? Złoty piasek, ale kiedyś to pozbierałem. No, po wyschnięciu się okazało, że jednak nie, bo tu takich małych y, błyskotek to tu trochę pływa, nie powiem, że nie, ale no to nie jest to. Jest taki piaseczek, taki drobniutki, ale tu nic. On się tak fajnie mieni, ale właśnie o to chodzi, że się fajnie mieni, ale tutaj nic kompletnie nie ma, nie? Nie wiem, czy widzicie te, te, te takie błyskotki, jak tak się mienią, czy nie. Jeszcze będzie widać. Tu na tej krawędzi jest mnóstwo tego, więc tak się mieni. No. No, ale tu nic nie ma. <coughs> No, więc tak to wygląda. Ja tu jeszcze chwilę zostanę. Wam jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz. Co tu więcej gadać? Poszukiwanie złota, gorączka złota. A ja tu widzę, co ja tu widzę? Ło, noga wpadła. Szpadel. Coś sobie zostawił.